Czy prawnik z urzędu to marny prawnik? Jeżeli jesteście ciekawi tego tematu, zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Katarzyna Łukasiewicz, jestem adwokatką i pomagam ludziom sprawnie przejść przez rozwód. Czy, praw-, czy prawnik z urzędu to marny prawnik? Zdradzam od razu, że nie, to był tylko chwytliwy tytuł. Kiedy przysługuje prawnik z urzędu? Prawnik z urzędu przysługuje zarówno w sprawie karnej, jak i w sprawie cywilnej wtedy, gdy nie jest możliwe, żeby dana osoba poniosła koszty tego prawnika bez uszczerbku dla sytuacji majątkowej, finansowej swojej rodziny, no i swojej ogólnie. Czyli jeżeli ta, te wynagrodzenie, które musiałby ponieść taki osobnik, naraziłoby go na, na to, że nie może dalej funkcjonować od tej strony finansowej. Czyli po prostu nas nie stać. Jeżeli nas nie stać, to i wnosimy o to w sprawie sądowej i mało tego, załączamy do sądu taki, takie zestawienie naszych kosztów, naszych przychodów, wydatków. Te dwa dokumenty złożymy w sądzie, to sąd, jest duża szansa, że sąd rozpozna ten nasz wniosek na naszą korzyść, po naszej myśli, czyli dostaniemy tego prawnika z urzędu. W sprawach karnych jest jeszcze taka mała uwaga, dlatego że osoby otrzymają prawnika bez względu na swoją sytuację materialną wtedy, kiedy są nieletnie, wtedy, kiedy są głuche, niewidome, kiedy są, kiedy zachodzi uzasadniona wątpliwość co do ich poczytalności w momencie, kiedy dana osoba popełniała dany czyn, który jest jej zarzucany. I po czwarte, wtedy, kiedy zachodzi uzasadniona obawa co do poczytalności psychicznej takiej osoby w momencie sprawy sądowej, czyli po prostu się dziwnie zachowuje na sprawie sądowej. Wtedy też ta obrona jest obligatoryjna i bez względu na sytuację finansową sąd musi takiej osobie obrońcę z urzędu y, załatwić, ustanowić. No i wracając do głównego tematu tego filmu. Czy obrona z urzędu, obrońca z urzędu jest marnym prawnikiem? Nie mamy w Polsce jakiejś osobnej puli prawników, którzy świadczą pomoc prawną z urzędu. Tak jak, tak jak jest to w Stanach Zjednoczonych na przykład. Są prawnicy, którzy po prostu tylko zajmują się sprawami z urzędu. W Polsce tak nie ma. W Polsce każdy adwokat, każdy radca prawny jest zobowiązany do tego, że jeżeli sąd go wezwie albo właściwa rada adwokacka czy Izba Radców Prawnych wezwie do konieczności stawienia się w sądzie, to ten prawnik stawić się w sądzie musi i obronę rozpocząć lub reprezentację rozpocząć. Obronę wiadomo w sprawach karnych, a reprezentację w sprawach cywilnych. Więc nie ma, że chce, prawnik musi i nie jest to inna pula prawników, to są ci sami prawnicy. Tylko że jest jedno ale, bo zawsze lubię Wam opowiadać, jak to jest tak naprawdę, tak z doświadczenia życiowego. W tym momencie mamy tylu adwokatów, tylu radców prawnych, że już nie jest tak jak kiedyś, że po prostu każdy dostawał ten przydział spraw z urzędu. Teraz izby, rady stoją na takim stanowisku, że kto chce, niech się zgłosi. Na początku roku niech się zgłosi, nie tak, że do danej sprawy się zgłosi. Czyli kto chce brać udział w sprawach z urzędu, to musi na początku lub na koniec roku, różnie to organizacyjnie, jakby nieważne, jest rozwiązane, ma złożyć oświadczenie, czy chce sprawy prowadzić z urzędu. Mało tego, nawet nasze izby, nasze rady pytają nas, w jakich sprawach konkretnie chcemy występować. Czy w sprawach cywilnych, czy w sprawach karnych, czy w sprawach, nie wiem, pracowniczych, tak wąsko już patrząc, czy w sprawach ubezpieczeniowych, czy w sprawach rodzinnych, czy w sprawach gospodarczych, no i tak dalej, i tak dalej. Czyli my możemy złożyć takie oświadczenie, my prawnicy. I faktycznie takie oświadczenie jest składane i muszę powiedzieć, że przez to, że właśnie jest nas dużo, to jest tych chętnych więcej, więc to już nie jest taki przymus, a ci, co nie chcą, to po prostu składają oświadczenie, że nie życzą sobie po prostu urzędówek. To nie jest tak, że jak dostaną, to mogą powiedzieć nie, nie chcę, bo jak dostaną, to już muszą. Natomiast to jest takie życzenie po prostu danego prawnika i no, izby, rady to akceptują i to honorują, bo przecież jest trzech innych, którzy taką urzędówkę wezmą. No właśnie, kto bierze urzędówki? Zazwyczaj, oczywiście, zazwyczaj w sprawach cywilnych to biorą, biorą młodzi prawnicy, którzy zaczynają swoją karierę, więc jeszcze tylu tych klientów nie mają, takich, którzy przychodzą konkretnie do nich, więc oni zgłaszają się do tych urzędówek, a później już z biegiem czasu, prawda, im kancelaria większa rośnie, no to nie ma też tak czasu brać, może nie tyle co wszystkiego, co te urzędówki jak się dostaje, to trochę się nie ma wpływu na co to, co to konkretnie będzie za sprawa. No i co to będzie konkretnie za klient, więc jakby nie mamy na nic wpływu.
W tym sensie, prawda? Bo sprawa z zakresu prawa rodzinnego, jak do której się na przykład zgłosimy, że chcemy, może być różna, może być i o rozwód, i o przysposobienie, i zaprzeczenie ojcostwa, i tamto, i o wamto, więc jakby wachlarz jest szeroki, no nie każdy z tego prawa rodzinnego całym wachlarzem spraw się zajmował i się dobrze w nich czuje, więc czasami osoby właśnie, można powiedzieć, że nie mają wpływu na to, co to będzie za konkretnie za sprawa. No ale właśnie młodzi prawnicy lubią się do tych urzędówek zgłaszać. Czy to jest fajna sprawa, te urzędówki? No muszę powiedzieć z przykrością, że nie. To nie są fajne sprawy, w tym sensie, że nie to, że to nie są fajne sprawy, tylko to jest tak rozwiązane w Polsce, że to woła o pomstę do nieba. Ech. Mogłam to zatytułować taki, ten film w ten sposób. Lepiej jest przegrać niż wygrać urzędówkę. Dlaczego? Dlatego, że w sprawach cywilnych, jeżeli pozywamy kogoś, znaczy jeżeli nasz klient z urzędu pozywa kogoś o zapłatę albo jest pozywanym, to już jakby nieważne, ale w każdym razie, jeżeli klient z urzędu przegra sprawę, to koszty prawnika płaci Skarb Państwa. Bo właśnie powinnam to właściwie powiedzieć na początku. Za to płaci Skarb Państwa, no, za te koszty prawnika. One oczywiście są bardzo niskie. To nie jest tak, że to są jakiekolwiek koszty, tylko to są koszty określone rozporządzeniem Ministra Sprawiedliwości, które są bardzo niskie. Za chwilę o tym jeszcze opowiem, ale dokończmy ten temat. Dlaczego lepiej przegrać? No i jeżeli taka osoba, właśnie nasz klient, przegra sprawę, którą mu prowadziliśmy, no to płaci za to Skarb Państwa te koszty. Nam, czyli prawnikom. A jeżeli wygramy tą sprawę dla klienta, to się zaczyna dopiero bigos, bo za naszą pracę wtedy, naszą jako prawnika z urzędu, płaci strona przegrywająca. Czyli, e, e, czyli ten ktoś, kto przegrał e, proces, ten, kto pozwał lub był pozwanym przez naszego klienta z urzędu. No i proszę mi powiedzieć, jak można to łatwo ściągnąć te pieniądze z tej osoby. Może być ona kompletnie niewypłacalna, spółka, chociaż to jeszcze by było nawet dobre, jakby była niewypłacalna, oczywiście w rozumieniu prawa, nie w takim mniemaniu naszym, że po prostu nie ma pieniędzy. Tylko jeżeli będzie postanowienie wydane przez komornika, że ta osoba jest niewypłacalna, niemożności dokończenia egzekucji, to my wtedy możemy z tym świstkiem, z tym postanowieniem zwrócić się do sądu i powiedzieć, no wysoki sądzie, teoretycznie koszty moje, mojej pracy powinien mi zapłacić przegrywający, czyli przeciwnik mojego klienta, ale że mam postanowienie o y, o tym, że egzekucja się nie udała, to proszę, żeby ze Skarbu Państwa mi jednak sąd zapłacił. No i wtedy się sądy zgadzają. I teraz co to są za kwoty? No to są bajońskie sumy, proszę Państwa. Na przykład za sprawę z zakresu prawa pracy można dostać dziewięćdziesiąt złotych. Za prowadzenie całej sprawy dziewięćdziesiąt złotych. Chociaż przyznam, że nie przygotowałam się tak dobrze chyba do tego filmiku, bo nie wiem, czy teraz nie, nie podnieśli do stu dwudziestu za, za sprawa z, z zakresu prawa pracy lub ubezpieczeń społecznych. Być może sto dwadzieścia i tutaj kłamię. No to trudno. To przepraszam, ale to są takiego rzędu kwoty. I to nie jest kwota za rozprawę, to jest kwota za sprawę. A sprawa składa się z rozpraw. I pomiędzy rozprawami wysyłamy do siebie pisma procesowe z drugą stroną. Przygotowujemy stronę do składania zeznań, idziemy na tą rozprawę, słuchamy na niej świadków, wymieniamy, tak jak powiedziałam, korespondencję i tak dalej, i tak dalej. I te dziewięćdziesiąt złotych. No, dziewięćdziesiąt złotych to było tam w dwa tysiące szesnastym roku. Być może nadal jest to dziewięćdziesiąt złotych, ale może sto dwadzieścia, no to już tutaj przepraszam, ale nie pamiętam konkretnie. W każdym bądź razie to jest taka kwota za prowadzenie całej sprawy. Kto będzie przez trzy lata prowadził proces za dziewięćdziesiąt złotych? No nie wiem kto, chyba, chyba krasnoludki. No nie wyobrażam sobie, żeby to starczyło na, na toner do drukarki, na którym te listy trzeba pisać, na znaczki, na koperty, na długopis, na pieczątki, na paliwo, na, yy, yy, na parking pod sądem, albo chociaż na bilet autobusowy w Warszawie za cztery czterdzieści. No to tutaj dziewięćdziesiąt złotych to raptem tylko yy, parę razy do tego sądu pojedziemy i koniec. A gdzie tu jeszcze? Przecież jeszcze trzeba iść do czytelni, przeczytać te akta, kontaktować się z klientem i tak dalej, i tak dalej. Także skala problemu jest po prostu bardzo duża, bo, bo jak można płacić komuś za taki ogrom pracy dziewięćdziesiąt złotych? Yy, nie można, dlatego że to rodzi patologię. To, to nie jest... Ja, ja tutaj nie, nie, nie chcę wchodzić w dyskusję, czy prawnicy zarabiają dużo, czy mało, bo wszyscy myślą, że dużo, a tak naprawdę to mało, <laughs> ale to już zostawmy to. Ale dziewięćdziesiąt złotych zapłacenie komuś za, komuś za trzy lata pracy, to przecież, przecież kto, kto będzie się tym zajmował za dziewięćdziesiąt złotych? No, jakby to jest taki prosty dla mnie prosta odpowiedź, ale ja nie chcę jej tutaj, tutaj składać. Na, natomiast tak, jest to bardzo fatalnie rozwiązane. Pomoc prawna z urzędu w Polsce moim zdaniem bardzo źle jest rozwiązana. Właśnie z uwagi na te wszystkie organizacyjne niuanse.
na te ustanawianie, na to właśnie, na to czasami tą trudność kontaktu ze stroną, a z sądem i tak nie jesteśmy w stanie się porozumieć, co w takim razie zrobić. No sądu jakby tutaj nie interesuje w ogóle. Idąc dalej, prawda, to rozwiązanie, że jak lepiej przegrać niż wygrać. Ja wiem, że tak prawnicy nie robią, ale tak możemy taki wniosek wysnuć. No lepiej przegrać niż wygrać. To jest dla mnie straszne. No i do tego jeszcze dochodzi to, że te kosmiczne bajońskie, bajońskie sumy to są właśnie w takiej wysokości dziewięćdziesiąt złotych, sto dwadzieścia, dwieście czterdzieści. No zależy jaka to jest sprawa, bo tam minister sprawiedliwości, jak powiedziałam w tym rozporządzeniu, on konkretnie wycenia, że taka sprawa to jest tyle. Dla, dla ciekawostki powiem, że rozwód minister sprawiedliwości wycenia na siedemset dwadzieścia złotych. Czyli minister sprawiedliwości twierdzi, że siedemset dwadzieścia złotych powinien kosztować prawnik do rozwodu. No ciekawa jestem, ciekawa jestem, kto poprowadzi rozwód za siedemset dwadzieścia złotych. Przez tyle lat, tyle pism, tyle przesłuchań świadków, rozwód z orzekaniem o winie za siedemset dwadzieścia złotych. No fantastyczne. No, takie są stawki, według tego właśnie rozporządzenia te wynagrodzenie jest przyznawane. No i tak jak właśnie powiedziałam, albo wypłacane z, z kasy sądu, albo wypłacane przez, przez tą osobę, która przegra, w sensie przeciwnika, jeżeli my wygramy dla klienta sprawę. To by było na tyle. Jeżeli chodzi o, o to, jak wygląda prawa, praca prawnika z urzędu, nie są to, tak jak jeszcze raz podkreślam, nie są to gorsi prawnicy, wręcz odwrotnie powiedziałabym. Zachęcam do oglądania moich innych filmów. Jeżeli macie jakieś pomysły na kolejne filmiki, to też z przyjemnością je usłyszę. Zapraszam do subskrybowania, komentowania. Film ukazuje się, kolejne filmy co wtorek rano, więc zachęcam do oglądania.